Ola, witamy ze słonecznej Barcelony, z pięknej Katalonii. Kolejne targi, kolejna edycja ISE 2025 za nami.
Dokładnie.
Jak było?
Fajnie, ale nie było jednej rzeczy, której w sumie zawsze na tak dużej imprezie się troszeczkę spodziewamy, czyli rewolucji. Znaczy nie chodzi o jakieś tam wybuchy i tak dalej, tylko rzeczy, które by nas rzeczywiście przykuły nam wzrok.
Postępująca ewolucja rozwiązań biznesowych.
Tak. I to niezbyt prędka, powiedziałbym nawet, bo większość z tych rzeczy, które widzieliśmy w tym roku, widzieliśmy też rok temu, ale zaszły jakieś zawsze drobne zmiany, pewne ulepszenia, usprawnienia i mam wrażenie, że wiele rzeczy stało się już takimi bardziej dojrzałymi technologiami, które w końcu można stosować.
Dojrzałymi technologiami, które można monetyzować.
Nie ma nowości takich wielkich, super wow, efektu wow nie ma, ale są rzeczy, które zwróciły naszą uwagę i chcielibyśmy Wam o tych nowościach, o tych rzeczach, o tych trendach opowiedzieć. No więc wymienimy kilka z takich technologii, które rzeczywiście mają zauważalny postęp względem tego, co widzieliśmy w zeszłym roku.
Z całą pewnością będą to ekrany transparentne.
Dokładnie tak. Ekrany przezroczyste, ekrany transparentne to jest coś, co oczywiście istniało już wcześniej, no ale rok temu, 2 lata temu, nie oszukujmy się, te kolory na nich wyglądały jak po ósmym praniu. Dzisiaj to są żywe barwy, to są naprawdę obrazy z niezłą ostrością. Ja w końcu widzę dlatego zastosowanie praktyczne, a właściwie całą masę tych zastosowań. No i do tego pojawił się jeszcze w tym wszystkim dotyk.
Dotyk.
Tak, w przypadku LG, które rzeczywiście zaimplementowało sterowanie dotykowe w ekranach transparentnych, czego wcześniej po prostu nie było.
Mnie bardzo spodobała się jakość tych monitorów na Samsungu.
To prawda, Samsung miał bardzo fajny pomysł też na to, jak te ekrany zastosować. Zastosowanie w przestrzeni muzealnej jest o tyle ciekawe, że pozwala odsłaniać niektóre szczególne fragmenty jakiegoś obiektu, pokazywać, prezentować to w bardziej nowej, interaktywnej, żywej formie.
Co jeszcze?
Kolejna rzecz to zastosowania w edukacji. Mam wrażenie, że ktoś gdzieś odrobił tam pracę domową i to nie w jednej firmie, a w bardzo wielu z nich.
I wpadł na pomysł, ej, systemy edukacji w całej Europie potrzebują nowoczesnych rozwiązań do szkół, do sal wykładowych, ale też do sektora edukacyjnego w sensie szkoleń. I to widać. On jest dosłownie wszędzie.
Jest jedna rzecz, której nam troszkę brakowało, która właściwie od 2 lat jest w naszej takiej technologicznej świadomości i ona jest już na mocno zaawansowanym poziomie, ale tutaj jej troszkę brakło.
I wiem, o czym mówisz i z tym, że nam brakowało, to nie wiem, bo ja o AI słyszałem przez ostatnie 2 lata tak dużo, że prawdę mówiąc jest to trochę odświeżające, gdy idę na wydarzenie technologiczne, na którym nikt nie mówi mi przez cały czas o sztucznej inteligencji. Ale tak naprawdę to jest coś, co było zapowiadane, że trafi w szerszym zastosowaniu także do technologii w branży audio-wideo. Na tę chwilę to się za bardzo nie dzieje. Tak, istnieją pewne różne próby, ale są one raczej na tę chwilę wciąż na bardzo, bardzo wczesnym etapie rozwoju. Także to odnotowujemy jako delikatny minus. To się nie wydarzyło, przynajmniej nie aż tak spektakularnie, jak na to liczyliśmy.
No dobrze, ale to tak, żeby nie było, że my Poznaniak z Krakusem tylko marudzimy. Co było dobre? Dlaczego warto tutaj przyjechać?
Okej. Przede wszystkim tak naprawdę warto tutaj przyjechać paradoksalnie nie do końca dla sprzętu. To znaczy tak, oczywiście te ekrany warto zobaczyć, jak one świecą na żywo, a zapewniam, nigdzie chyba na świecie nie zobaczycie tylu ekranów naraz. Takie są fakty.
Jeden z największych showroomów, jaki jest dostępny na świecie, właściwie największy.
Oj, zdecydowanie tak. No największy. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o AV-kę, zdecydowanie największy, ale mam wrażenie, że tutaj, mam pewność, że chodzi tutaj o coś innego. Ostatecznie chodzi o kontakty. Dlatego, że tutaj nie chodzi tylko o sprzęt, nie chodzi tylko o rozwiązania, ale chodzi o to, żeby je zobaczyć, porozmawiać z ludźmi, którzy je współtworzą, z ludźmi, którzy je sprzedają, z ekspertami, którzy są w stanie o nich opowiedzieć. Bo czasami sama prezentacja wideo gdzieś zobaczona w internecie to troszkę za mało. Wszyscy, którzy pracują blisko branży AV, doskonale o tym wiedzą. Za nieco ponad miesiąc, 20 marca, także nad morzem, ale już nie Śródziemnym, a nad Bałtykiem, w Sopocie, kolejne wydarzenie związane z technologiami audiowizualnymi, czyli Audio Video Collaborations 2025 organizowane przez firmę Eurotrend. I tam oczywiście też będziemy.
A 27 lutego widzimy się już z najlepszymi firmami w branży w warszawskim Hard Rock Cafe, gdzie odbędzie się kolejna już edycja AVDS Awards 2025. Do zobaczenia!